Natalia Rzeźniczak, witam i zapraszam na Ekspres Republiki Plus, prosto z Placu Piłsudskiego w Warszawie w dniu zaprzysiężenia Karola Nawrockiego na prezydenta Polski. Jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie. Tym cytatem z Romana Dmowskiego Karol Nawrocki nawiązał w swoim orędziu do spuścizny ojców polskiej niepodległości. Prezydent zauważył, że prowadzili oni różną politykę, ale w najważniejszych kwestiach mówili jednym głosem.
Karol i Marta Nawroccy uroczyście przekroczyli progi Pałacu Prezydenckiego. Ten symboliczny początek dla nowej pary prezydenckiej poprzedziła seria uroczystości. Po zaprzysiężeniu i uroczystej mszy świętej Karolowi Nawrockiemu na Zamku Królewskim w Warszawie nadano godność Wielkiego Mistrza Orderu Orła Białego i Orderu Odrodzenia Polski. To dwa najstarsze polskie odznaczenia ustanowione niedługo po odzyskaniu przez Polskę suwerenności w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Podczas swojego pierwszego orędzia w Sejmie prezydent poświęcił dużo miejsca ojcom naszej niepodległości z tamtych czasów.
Chyba nikt w tej Izbie nie ma wątpliwości, że jesteśmy Polakami i mamy obowiązki polskie.
Karol Nawrocki wskazał, że ojcowie naszej niepodległości mimo różnic mówili jednym językiem w najistotniejszych kwestiach, które pozostają aktualne do dziś.
Józef Piłsudski mówił, że niepodległość nie jest nam dana raz na zawsze. Dzisiaj czujemy to bardziej niż kiedykolwiek, bowiem za naszą wschodnią granicą toczy się wojna, a Polska musi trwać wiecznie, jak mówił Wincenty Witos.
Podkreślił także, że różne wizje polityczne sprowadzały się właśnie do walki o wolną i suwerenną Polskę.
Ignacy Paderewski z właściwą swoją gracją dodawał, że walczyć trzeba z tymi, którzy naród pchają do upadku i do upodlenia.
Po zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego Polacy zadają sobie pytanie, czy pójdzie na udry między nowym prezydentem, a nie pałającym do niego sympatią rządem Donalda Tuska. Prezydent jest stanowczy w swoich poglądach, ale zapowiada też dialog i likwidowanie podziałów.
Święto demokracji trwa, ale nie wszyscy się cieszą. Z grobową miną swoje orędzie nagrał premier Donald Tusk. Można odnieść wrażenie, że informuje o żałobie narodowej.
Zwracam się do wszystkich Polaków, dla których dzisiejszy dzień jest smutny i rozczarowujący. Dobrze wiem, co czujecie, rozumiem was.
Jak mi jest go szkoda. Nie wiem, jak ja sobie z tym poradzę. No, no, prezydent Nawrocki mówił po polsku, nie mówił nic o interesie Niemiec, więc ludzie z politycznej agentury niemieckiej niezadowoleni, no ale cóż ja poradzę.
Niezadowolony Tusk wzywa do konsolidacji środowiska wyborczego Platformy przeciwko nowemu prezydentowi.
Musimy być jeszcze silniejsi. Musimy być wytrwali. Musimy być razem.
Bardzo was proszę, nie traćcie waszej wiary w dobro, w uczciwość, w wolność.
Szanowny panie premierze, drodzy państwo ministrowie, chciałem serdecznie już dzisiaj zaprosić na posiedzenie Rady Gabinetowej, które odbędzie się jeszcze w sierpniu. Będę chciał z polskim rządem porozmawiać o inwestycjach rozwojowych, o najważniejszych inwestycjach, które przed nami, a także o stanie finansów publicznych.
A zatem zapowiedź koniecznej dla dobra Polski współpracy. Po słowach Tuska wydaje się, że nie ma złudzeń, gładko nie będzie.
Donald Tusk będzie uderzał w prezydenta, bo to jest takie zwierzę polityczne agresywne. Tylko myślę, że ten prezydent jest no, wykuty ze stali i sobie rączki Donald Tusk obije.
Mam nadzieję, że pan prezydent nie zapomni o tym, że to rząd jest od rządzenia, a prezydent od reprezentowania i że nie będzie utrudniał działania polskiego rządu.
Najbliższe dwa lata dla rządu łatwe nie będą i tracący poparcie premier Tusk zdaje sobie z tego sprawę. Po zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego na prezydenta niemal biegiem poszedł do swojego biura i już się nie pokazał.
W Plusie zobaczymy jeszcze kadry z dzisiejszych wydarzeń związanych z zaprzysiężeniem Karola Nawrockiego na prezydenta, ale zanurzymy się także w podwodny świat, gdzie mieszkańcy mają łuski, kolory i zero problemów z Wi-Fi. Rafy koralowe w roli główniej, głównej. Będzie bajecznie.
Wielka rafa koralowa blednie i zanika. W Australii odnotowano największy roczny spadek pokrywy koralowej od trzydziestu dziewięciu lat. Seria tajemniczych zaginięć dzieci w małym miasteczku. Nowy horror Zacka Cregera Zniknięcia wejdzie do kin już w piątek. Przemysław Frankowski we Francji. Pomocnik reprezentacji Polski w nowym sezonie będzie występował w barwach Stade Rennais. Transfer jest możliwy dzięki rocznemu wypożyczeniu prosto z Turcji.
Pionierska operacja w Szpitalu Bródnowskim w Warszawie. Pracujący w nim ortopedzi wykonali pierwszy zabieg w Polsce wstawienia protezy stawu biodrowego przy pomocy ramienia robotycznego. To dopiero początek, bo w przyszłości takich operacji będzie więcej.
W Europie Zachodniej zabiegi protezoplastyki stawu biodrowego przy pomocy ramienia robotycznego wykonywane są od kilku lat. Z tej technologii korzystają już ortopedzi między innymi w Belgii i na Słowacji. W mazowieckim szpitalu Bródnowskim taka operacja odbyła się pierwszy raz. Ramię robotyczne jest proste w obsłudze i nie wymaga wcześniejszych badań diagnostycznych u pacjenta, a ten, który przeszedł zabieg, czuje się dobrze i powoli wraca do zdrowia. Bródnowski szpital wykonuje rocznie około dwóch tysięcy operacji, w tym ponad tysiąc protezoplastyk stawów biodrowych. Wielka rafa koralowa w Australii przeżywa prawdziwy kryzys. Po fali morskich upałów naukowcy zajmujący się badaniem podwodnego świata zauważyli rekordowy zanik koralowców. To skutek masowego bielenia, które dotknęło rafy koralowe na całym świecie. Północna część wielkiej rafy koralowej straciła dwadzieścia pięć procent zeszłorocznej pokrywy, a na południowej części dostrzeżono utratę nawet trzydzieści procent. To najwyższy spadek, jaki zaobserwowano w ciągu trzydziestu dziewięciu lat corocznego monitoringu.
Amerykański horror Zniknięcia to jedna z najbardziej wyczekiwanych premier filmowych tego roku. Dynamiczne zdjęcia, ciekawa charakteryzacja i muzyka skomponowana przez wybitnego artystę to najmocniejsze strony tej produkcji.
The truth is, is that I want an answer just as bad as
Zniknięcia to najnowsza produkcja Zacka Creggera, komika, aktora i reżysera horroru Barbarzyńca. Obraz łączy elementy filmu grozy ze studiem psychologicznym. Jego fabuła skupia się na serii tajemniczych zaginięć dzieci w małym miasteczku, co wywołuje panikę i strach. To historia wielowątkowa, splatająca losy różnych postaci. Film eksploruje lęki związane z utratą bliskich i pokazuje poczucie bezradności wobec obcych sił, a te czają się wszędzie i są niewidzialne. W rolach głównych zobaczymy Josha Brolina i Julię Garner. Produkcja trafi do repertuaru polskich kin w piątek. Koncerty, spektakle, pokazy cyfrowe. Program tegorocznej dziewiątej już edycji festiwalu Pozytywka w Bydgoszczy zapowiada się interesująco i zapewne zaspokoi oczekiwania małych i dużych widzów. W programie ponad trzydzieści wydarzeń wystąpią artyści z Polski, Chile, Hiszpanii, Włoch, Czech i Słowacji. Na cztery dni Młyny Rotera, Stary Rynek, Teatr Kameralny i Park Kochanowskiego zmieniają się w kulturalne miasteczko. Festiwal odbędzie się od dwudziestego ósmego do trzydziestego pierwszego sierpnia. Suwałki czują bluesa, a Iława kocha jazz. To właśnie w tym mieście zagrają największe gwiazdy jazzu tradycyjnego w Polsce. Międzynarodowy festiwal Old Jazz Meeting Złota Tarka to wydarzenie, które promuje jazz oraz jego początki i korzenie. W tym roku impreza zostanie zorganizowana po raz pięćdziesiąty czwarty w Amfiteatrze Miejskim imienia Louisa Armstronga. Wystąpią między innymi Ewa Bem i Antonina Krzysztoń. Festiwal rozpocznie się w piątek i potrwa do niedzieli.
Rolnicy pracują w pocie czoła, by ich plony były jak najbardziej okazałe. Niejednokrotnie przebywają na słońcu w największych upałach, co zagraża ich zdrowiu. Jednak teraz zarówno dla nich, jak i dla pracowników innych zawodów, którzy muszą długo przebywać w wysokich temperaturach, pojawia się małe urządzenie, które może dużo zmienić.
Jeszcze chwilka i voilà! To małe urządzenie może uratować niejedno życie, bo choć fajnie przebywać na słonku, to rolnicy czy pracownicy budowlanki wiedzą, że co za dużo to niezdrowo. I to głównie dla nich przeznaczone jest to małe bioplastikowe cacuszko.
Monitors basically some of your vitals.
Monitoruje ono niektóre parametry życiowe i zbiera wszystkie te informacje. Wystarczy umieścić je na klatce piersiowej. Wszystkie te dane trafiają do tego urządzenia, a sztuczna inteligencja będzie w stanie określić, czy osoba jest zagrożona udarem cieplnym.
Jeżeli odpowiedź będzie twierdząca, urządzenie powiadomi pracownika, że czas na przerwę, ochłodzenie i nawodnienie. Czekamy, aż urządzenie będzie dostępne w Polsce. W końcu nasi rolnicy i budowlańcy to skarb, który trzeba chronić.
Kobiety w Stanach Zjednoczonych wynajdują takie cuda, a kobiety w Afganistanie walczą o dostęp do jakiejkolwiek edukacji. Odkąd władzę przejęli tam talibowie, wprowadzili całą gamę ograniczeń. Paniom pozostają nielegalne kursy online prowadzone między innymi przez tych, którzy z Afganistanu uciekli. Tu na przykład zajęcia z programowania.
In Afghanistan, they are
W Afganistanie kobietom odmawia się dostępu do edukacji. Nie mogą się uczyć, nie mogą wyjeżdżać, nie mogą pracować za granicą. Jako obywatel tego kraju chcę im jakoś pomóc.
Taka pomoc jest na wagę złota, bo legalna edukacja kobiet w Afganistanie zatrzymuje się na szkole podstawowej. Kici, kici, taś, taś. No nie, ale to nie do nich tak. Nie w ten sposób. Zresztą na pewno nie chcemy ich drażnić, bo choć wyglądają uroczo, są prawdziwymi drapieżnikami. To pieski leśne, milusińskie ssaki charakteryzujące się błonami pławnymi, które umożliwiają im pływanie z niezwykłą zwinnością. Tej ekipie w łódzkim zoo przewodzi silna samica, która chyba dziś jednak zabroniła pływać. No cóż, lepiej się z kobietą nie kłócić, bo tylko większej biedy można sobie napytać.
Na zaprzysiężenie Karola Nawrockiego na prezydenta pogoda była jak na zamówienie, a teraz zerkamy, jaka pogoda czeka nas w weekend, bo przed nami na szczęście prawdziwie ciepły i letni weekend pełen słońca, ciepła i nielicznych przelotnych kaprysów pogody. W piątek czeka nas piękny, słoneczny dzień bez opadów i z letnią aurą w całym kraju. Najwięcej słońca i najwyższa temperatura aż do dwudziestu ośmiu stopni prognozowane są na Podkarpaciu, gdzie lato pokaże swoje najprzyjemniejsze oblicze. W sobotę pogoda zacznie się zmieniać. Na Dolnym Śląsku mogą pojawić się burze i na północy przelotne opady. Najwyższe temperatury i niewielki deszcz na Podkarpaciu, tam do trzydziestu stopni. W niedzielę sytuacja się uspokoi, będzie na ogół pogodnie, ciepło i słonecznie z temperaturami od dwudziestu dwóch do dwudziestu ośmiu stopni. Przelotnie popada jedynie na Pomorzu, które pozostanie najchłodniejsze, tam maksymalnie dwadzieścia dwa stopnie. Przemysław Frankowski wróci do Francji. Po pół roku spędzonym w tureckim Galatasaray reprezentant Polski postanowił związać się ze Stade Rennais. Na razie został jedynie wypożyczony, ale francuskie media nie wykluczają, że trzydziestolatek pozostanie w klubie na kilka sezonów.
Przemysław Frankowski w Galatasaray zanotował piętnaście występów. Polak, chcąc więcej, spakował walizki, wsiadł w samolot i zameldował się w siedzibie Stade Rennais. Ruch wart ryzyka. We Francji jego marka jest mocna. Swoją jakość udowodnił już jako czołowy pomocnik w Lens. Co ciekawe, w Stade Rennais jeden reprezentant Polski już szalał. Był to Kamil Grosicki, który pośpieszył koledze z gratulacjami.
Chciałbym Cię serdecznie pozdrowić i składam Ci wielkie gratulacje, że podpisałeś kontrakt ze Stade Rennais. Franiu, wszystkiego najlepszego, trzymam za Ciebie kciuki.
Przemysław Frankowski do Stade Rennais trafił na zasadzie rocznego wypożyczenia z opcją przedłużenia, która w przypadku aktywacji zakończy się definitywnym transferem.
Smutne wieści z Portugalii. Na skutek ataku serca zmarła legenda F C Porto Jorge Costa. To właśnie on kilka dni temu witał na pokładzie reprezentanta Polski Jana Bednarka, który dołączył do ekipy Smoków. Costa grał dla Porto w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dwa tysiące sześć. Wystąpił w ponad trzystu dwudziestu spotkaniach i sięgnął po między innymi Ligę Mistrzów. Od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pełnił funkcję dyrektora technicznego. Zmarł w wieku pięćdziesięciu trzech lat. A teraz o niecodziennym prezencie, jakiego świat futbolu jeszcze nie widział. Maxim Sulas poprowadził swoje Sonderyskie do zwycięstwa nad Nordsjælland w duńskiej ekstraklasie i wybrany został piłkarzem meczu, co otrzymał taczkę pysznych ziemniaków o łącznej wadze aż pięćdziesięciu pięciu kilogramów. No, panie kolego, porcja jak dla wojska.
A teraz, drodzy Państwo, moment, w którym Karol Nawrocki symbolicznie przejmuje obowiązki zwierzchnika Sił Zbrojnych. Powaga, tradycja i siła. Wszystko zamknięte w kadrach, które zostaną z nami na długo.
Pododdziały, baczność! Na ramię, broń! Salut armatni! Z okazji przejęcia zwierzchnictwa nad Siłami Zbrojnymi przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Salut armatni!
Polska stanie się militarnym mocarstwem Europy. Tak, ja w to wierzę i będę dokładał wszelkich starań i pełnego wysiłku, żeby tak się stało.
Karol Nawrocki zaprzysiężony na prezydenta, a my teraz pokażemy Państwu koronację Bolesława Chrobrego przedstawioną w wyjątkowym teledysku. To najnowsze dzieło Sławomira Łosowskiego, które łączy historię z nowoczesną technologią. To swoista uczta nie tylko dla koneserów. Dzięki tej twórczości możemy z zapartym tchem zobaczyć rekonstrukcję sprzed tysiąca lat, kiedy to Bolesław Chrobry został koronowany na pierwszego króla Polski. Musicie to Państwo zobaczyć. Towarzyszą nam Państwo od samego rana i zapraszamy, by pozostać z nami aż do późnego wieczora. O dziewiętnastej jak co dzień program Dzisiaj i wiadomości, których nie warto przegapić.
Prezydent wszystkich Polaków. Potwierdzenie sojuszu z Ameryką. Tusk obraził się na demokrację.
I drodzy Państwo, to wszystko w Plusie, ale to nie wszystko w Republice, bo już za moment wiele dyskusji, wiele ciekawych rozmów i bardzo interesujący goście, także myślę, że warto zostać z nami. Dziękuję i do zobaczenia.